Orędzie 572. Sanktuarium w Caravaggio, 13 maja 1996 roku. Rocznica pierwszego objawienia fatimskiego. Bezpieczna droga. Kapłani i wierni należący do mojego ruchu z regionu Lombardii, spotkacie się dziś w tym otoczonym czcią sanktuarium na wielkim wieczerniku modlitwy i braterstwa. W ten sposób wspominacie rocznicę mojego pierwszego ukazania się, które miało miejsce w Cova da Iria w Fatimie 13 maja 1917 roku. Zstąpiłam z nieba, aby wskazać wam drogę, którą macie iść w tym wieku dla osiągnięcia pokoju. Drogę nawrócenia i powrotu do Pana przez modlitwę i pokutę. Zstąpiłam z nieba, żeby dać wam moje niepokalane serce jako schronienie, aby w nim was osłonić, podarować je wam jako bezpieczną drogę, która zaprowadzi was do Boga zbawienia i pokoju. To bezpieczna droga w czasach, w których wytycza się tak wiele innych dróg, łatwiejszych i przemierzanych przez wielu. Nie są one jednak bezpieczne i nie prowadzą do spotkania z Bogiem zbawienia i z Ojcem Boskiego Miłosierdzia. To bezpieczna droga, która was zaprowadzi do przyjęcia całej prawdy poznanej w Ewangelii mojego Syna Jezusa. Na tej drodze, którą wytyczam, przyciąga was blask prawdy i głęboko przemienia łaska, która wnosi w wasze życie boski zapach świętości. W ten sposób stajecie się promiennymi przykładami Ewangelii wprowadzanej w życie i odważnymi świadkami Chrystusa, który pociąga was, byście za Nim szli poprzez codzienne realizowanie Jego boskiego słowa. To bezpieczna droga, która was prowadzi do odrzucenia wszelkiej formy grzechu i zła, aby doświadczyć w konkretny sposób łaski, miłości i czystości. Żyjecie w świecie pogańskim, pogrążonym w materializmie i hedonizmie, w oburzającym poszukiwaniu przyjemności i nieczystości. W tym świecie rozsiewacie światło świętości i czystości, umartwienia zmysłów i pokuty. Tak ofiarowujecie wszystkim pomoc, jakiej moje niepokalane serce udziela wam do dojścia do komunii życia z Bogiem, waszym Odkupicielem i Zbawicielem. To bezpieczna droga, która otwiera się na pełną komunię miłości pomiędzy wami wszystkimi, którzy staliście się braćmi przez więź łączącą was jako dzieci jednego Ojca, odkupione przez tego samego Syna, uświęcone przez tego samego Ducha i uczynione dziećmi tej samej Matki.
Moje niepokalane serce, zwłaszcza w tych czasach, staje się bezpieczną drogą, która was prowadzi do wzajemnej komunii, do zrozumienia, do odrzucenia egoizmu i wszelkiego podziału w taki sposób, żeby mogło się wreszcie zrealizować nowe przykazanie dane wam przez mojego Syna Jezusa. Miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. Teraz, kiedy świętujecie ten wielki wieczernik kapłańskiego ruchu maryjnego w tym regionie, z którego rozszerzył się on na wszystkie części świata, teraz, kiedy wspominacie moje pierwsze objawienie w Fatimie, gdzie się ten ruch zrodził, chcę jeszcze raz ofiarować wam moje niepokalane serce jako schronienie i bezpieczną drogę, która prowadzi was do Boga. To jest bezpieczna droga, która prowadzi was do Boga zbawienia i pokoju, do Boga prawdy i świętości, do Boga komunii i jedności. Tą bezpieczną drogą kroczcie wszyscy ze mną w ufności i niezawodnej nadziei, w radosnym oczekiwaniu największego triumfu Boga, który przyjdzie wraz z triumfem mego niepokalanego serca w świecie.